Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Weronika Zając, Goniec Freak Fight, a wraz ze mną Stifler. Witaj.
Siema.
Jak się czujesz? Bo już trochę zdążyłeś ochłonąć po swojej walce. Jak ją wspominasz w ogóle? Z Bombardierem. Ogromne wyzwanie.
Kurwa, bo... No była mega... Ile ona trwała? Nikt mi jeszcze nie powiedział dokładnie.
Krótko, ja też nie miałam okazji sprawdzić.
Wie ktoś, a ile moja walka trwała? Wie ktoś? Ile sekund? No. No wiem, że mało, nie? <laughs> Tak? Aż tyle?
Okej. No, dwadzieścia trzydzieści sekund.
Myślałem, że poniżej dwudziestu. No to spoko, no to nie ma takiej tragedii, nie?
No właśnie. Ale to uważasz, że co poszło w takim razie nie tak, że nie wygrałeś?
Znaczy ogólnie to już mówiłem w każdym wywiadzie, my ćwiczyliśmy cały czas, no wiem, dlatego ci teraz powiem, kojarzysz akcję Masvidala, jak w Askrena wjechał kolanem?
Ale u nas nie. Nie.
Okej, no to było coś takiego, że wiesz, gościu, to jest najszybszy knockout w historii U F C, gościu od razu, wiesz, od razu zaczęła się walka, od razu wjechał i wa- walnął, wiesz, kola kolankiem ziomka, wiesz, takie, wiesz, takie tu, tu, tu i wiesz, i w głowę go walnął, nie? I gościu, wiesz, odpłynął, nie? I jest knockout i my ćwiczyliśmy to samo, czaisz? Przez dwa miesiące ćwiczyliśmy tą akcję, że tak miałem zacząć i w momencie...
Ale to odpłynięcie czy znokautowanie?
No to, to kolano, wiesz, i nie wiadomo, czy wiesz, albo wlecę tu, albo tu, no nie wiadomo, nie? Ale wiesz, yy, musiałem zaryzykować, czaisz? No, ale ten, ale w momencie, kiedy biegłem, to on wyciągnął mi piątkę do przybicia, czaisz? Ja się zawahałem, zrezygnowałem, kurwa, nie? No.
No właśnie, to może zaważyło o wszystkim.
No na pewno zaważyło.
Czy ty miałeś okazję po pojedynku porozmawiać z Bombardierem o całej sytuacji?
Nie, bardziej sobie przybijałem piątkę, z, yy, no nie, ale pogadam sobie z nim na afterze, nie?
Mhm. No dobra, ale ogólnie jesteś zadowolony z swojego wystąpienia?
<laughs> Nie, <laughs> nie jestem.
A myślisz, że Bombardier dałby ci szansę na rewanż?
Ale nie chcę rewanżu, przecież rewanż nie ma sensu, wiesz, gościu mnie zmiótł, nie?
Mhm. Czyli wolałbyś po prostu innego przeciwnika?
No tak.
A kogo na przykład?
Kurwa nie wiem, no nie mam pojęcia, teraz o tym nie myślę, wiesz, no kogo mi tam dadzą, to wiesz, to wezmę, bo ja chcę zrobić tylko jedną walkę i wiesz, i kończę z tymi freak fightami, to nie dla mnie.
Tak, to już u nas właśnie wspominałeś, że koniec kariery, a powiedz mi, co na temat, tak, o to mi chodzi, co na temat dzisiejszego pojedynku wspomniały ci kroniki Akaszy, tak, którymi się sugerujesz?
Freak fightera. No ogólnie, wiesz, nawet, nawet godzinę przed walką, wiesz, dzwoniłem, dzwoniłem do niej i powie, powiedziały, że tak, yy, że ogólnie Bombardier się boi, ale tego, że zrobi mi krzywdę, czaisz? I to jest jego taki, wiesz, jakby taki mor- moralne, wiesz, blokada. Yy, I ogólnie, że, że, my tu, że my tu nie, że ja tu nie walczę o zwycięstwo, czaisz? Żeby tutaj, wiesz, fajnie się pokazać, żeby walka się podobała. No, no i no myślę, że się podobała, tylko że była za krótka. <laughs>
No była za krótka, ale natomiast widowisko, tutaj widziałam dużo osób z wielkim zaangażowaniem ją śledziło. A czy w ogóle mm, zapraszałeś tutaj wróżkę swoją, żeby...
Tak, ona miała być w narożniku, ale dostała zakaz od swoich kronik yy, przebywania, wiesz.
Dlaczego? Przecież fajniej, żeby cię wspierać, tak?
Wiem, że fajnie, ale wytłumaczę ci dlaczego, bo ona teraz jedzie na taki wyjazd energetyczny dwudziestego lipca do Holandii i kroniki zabie-, za, zabra, za, za, zabroniły, jej kroniki zabroniły jej przebywania w, w miejscach, gdzie jest powyżej dziesięciu osób.
Swojego podopiecznego. Mhm.
No.
A tutaj to jest no więcej niż dziesięć osób, ale w ogóle czy ty jesteś zainteresowany takimi wyprawami duchowymi?
No tak, no, no, no się cały czas rozwijam.
Ale byś wyjechał na taki wyjazd tak jak wróżka, czy jakby to nie jest dla ciebie, czy na coś innego się zapatrujesz?
Nie, no czemu nie? Znaczy wiesz, ja sobie, ja sobie tutaj mam w Polsce takie, ten teraz, właśnie teraz będę, no, no, no ja dużo pracuję z energią, teraz robię medytację, takie poprzednie wcielenia, nie?
Mhm.
No i na tym też się teraz skupię, bo nie miałem teraz za bardzo, za, za bardzo czasu, nie?
A teraz w oktagonie jakie było wcielenie w takim razie?
No moje, no to co jest teraz, nie?
sto procent Stiflera.
No, tylko że wiesz, no ogólnie ja psychicznie byłem w chuj, w chuj źle przygotowany psychicznie, bo, bo kurwa tu cały czas chodzili, czaisz? Ja się nie mogłem skupić, wiesz, tutaj...
Ale kto chodził?
No kurwa tak jak tu, ludzie.
Mhm, po prostu.
Wchodzili do szatni, tam w szatni było dziesięć osób cały czas, nie?
Tak?
No. No i wiesz, jak, gdy ja, gdy ja wychodziłem, ja wiedziałem, kurwa, że ja pierdolę, kurwa, ja za wcześnie, ja nie jestem gotowy, czaisz? No.
Czyli wolałbyś raczej tak wyciszyć się, pobyć w samotności, aby wygrać?
No tak, tak samo zrobiłem, tak samo, tak właśnie zrobiłem z Popkiem, że mieliśmy taki, wiesz, yy, takie pomieszczenie do rozgrzewki, bo to było w hotelu, nie? I ten, i, i ta, ja tam byłem godzinę praktycznie sam, nie? Było tylko dużo pomieszczenie, ja sobie słuchałem muzyczki, przy której wychodzę, wiesz, i gdy wychodziłem, yy, takie już dwadzieścia minut przed walką poczułem się mega w chuj pewnie, a gdy już wychodziłem, to czułem się, kurwa, tak dobrze, a tutaj był dramat, czaisz? Ja nie, masakra, nie?
A jak wychodziłeś w ogóle do oktagonu, wiadomo, muzyka, oklaski, cały szum, czy to cię jeszcze bardziej dekoncentrowało?
No. Nie, ja, ja próbowałem sobie jeszcze do końca, wiesz, że kurwa, że nie, wiesz, nie, nie, niech dostanę to, że wiesz, takie, takie zero strachu, żeby było dobrze, kurwa, no ale to nie wystąpiło, nie?
Mhm. A powiedz mi, czy już miałeś e, okazję w ogóle, ale nie w sumie, bo mówisz, że nie wiesz, ile trwa twoja walka, będziesz oglądał swoją walkę?
No, no, długo to nie zajmie, nie? <laughs>
<laughs> No to tak, że za chwilę, no w przerwie, nie wiem, pomiędzy jakimiś serialami czy innymi rzeczami, e, które po prostu robisz. A jeżeli chodzi o inne pojedynki dzisiejszego wieczoru, to czy udało ci się któryś prześledzić, obejrzeć na żywo?
Nie, nie, tam jakieś urywki, ale to takie te słabsze, takie Rata, Emilu, takie no dosyć nudne, nie? Bez emocji.
Okej. Czyli po prostu to jest wszystko do nadrobienia, jak będziesz miał czas. Jeżeli cię to w ogóle interesuje, jak inni by się pokazali dzisiaj.
Nie. Znaczy, jeżeli, jeżeli ktoś mi pokaże, to obejrzę z chęcią walkę typu Tybory Soroko i tylko to, reszta mnie tak za bardzo nie interesuje, nie?
Co sądzisz właśnie o takim zamieszaniu, które miało miejsce przed chwilą, bo Jaś Kapela tutaj miał przez kogoś chyba zostać pobity, prawda? Był gaz rozpylony, musieliśmy się wszyscy ewakuować.
Tak? Aha, to, to kapelę?
Tak, to było na Kapelę właśnie skierowane. Czy jaki ty masz w ogóle stosunek do niego? Bo tutaj, wiesz, wiele osób na przykład, no tak ma mieszane uczucia, ale jakie ty masz zdanie?
Do kapeli? Lubię go.
Za co?
Bo jest fajnym gościem, nie? Fajnym, miłym gościem.
Hmm. Czyli takie powiem ci, że dość odmienne zdanie od reszty. A na przykład jeżeli chodzi o jego kontrowersyjny wizerunek, nie wiem, mm, wykorzystywanie w swoim wizerunku symboli religijnych i innych takich rzeczy, to na przykład nie rusza cię to, że to może być dla kogoś obraźliwe?
Nie, no to jest śmieszne, że wiesz, że on sobie ubierze się jak ksiądz albo coś, no to no, no bez przesady, nie? Żeby ktoś się o to coś spinał, nie?
Czy to jest po prostu dla ciebie kręcenie beki, tak?
No tak, no.
No bo w sumie on ma charakterystyczny wizerunek, ty też, lecz nieco e, odmienny, natomiast dzisiaj to po prostu w takim sportowym wydaniu, bo ostatnio to byłeś właśnie w takim ala garniturze, coś takiego.
Mhm, mhm.
Okej, no dobra. To jeszcze mam takie pytanie, bo właśnie zauważyłam, masz tutaj sukces wytatuowany. Kiedy zrobiłeś ten tatuaż i dlaczego?
Yy, z dwa lata temu, nie? No żeby przyciągnąć sukces, nie?
Mhm. I co, przyciągnąłeś go?
No jak widzisz w tej walce, nie?
A co, <laughs> a co uważasz za swój sukces w życiu ogólnie?
<laughs>
Albo kilka sukcesów.
No dużo, dużo rzeczy, no to no wiesz, no, no, no mam, ja mam pełno, nie? Ja mam pełno, nie?
Okej, ale jakbyś mógł, nie wiem, wymienić jakieś, nie wiem.
No to, to na przykład, że teraz robisz ze mną wywiad, nie?
I to jest sukcesem, prawda? No bo przecież musiałeś zrobić, okej.
No tak, no tak, no, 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 no każdy chce tutaj zrobić ze mną wywiad, nie? No, no uważam, że to jest sukces, nie?
A jaka cecha umożliwiła ci osiągnięcie tego sukcesu? Jaka cecha charakteru?
Eee, no unikatowość, nie?
Unikatowość. No tutaj też w sumie nie zaprzeczę.
Mhm.
No dobra, Stifler, czego ci w takim razie na koniec życzyć?
Kurwa, nie wiem, nie? Wszystkiego najlepszego.
<laughs> No na pewno, żebyś... Ale masz w ogóle jakąś kontuzję w związku z, ze starciem z Bombardierem, czy nie?
Mam, mam teraz zraniony umysł, nie?
Okej, dobra, to w takim razie, żebyś się przewietrzył i później był dalej radosny i szczęśliwy. Ze mną był Stifler, dziękuję bardzo.
Dzięki.